Cześć, macie ludziska, z tej strony Melkwin i to czwarty odcinek Zagraj ze mną w Team Fortressa dwa. Dzisiaj mam gościa specjalnego, to jest...
Dawid.
No właśnie, Dawid. Yy, Dawid...
Jak mi wadzi.
No właśnie, Dawid to też nie jest youtuber, ale może się jeszcze zastanowi nad swoją karierą YouTube, jaką będzie jeszcze miał. No i dzisiaj jak co, yy, co każdej tej zaczynam sobie, o, osiągnięcie, zaczynam sobie pyrem. Pyro. Pyro to dla mnie jak naj, najlepsza klasa na razie, bo na razie tutaj, no i drugie starcie z pyrem to jest trochę gu... Albo to. No dawaj. No dawaj go, dawaj go. O, już ma mało życia, więc ucieka, więc... Sok, super, sok. No, tutaj mamy Demoman. A w ogóle to Dawid jest dzisiaj, ma być przez całą grę yy, kim?
Nie.
Szpiegiem. Yy, ja sobie, ja tak, że po paru dnięciach będę sobie zmieniał klasę, na przykład na, nie wiem, drugi teraz by poszedł szpieg. No i Dawid szpieg czy szpiegiem. Dzisiaj gram na tych, ja na jakieś zdobywania takich, no, no,
Cofa mnie.
no na takie, takie, takie cośki. Yy, I gramy na mapie. Jakiej gramy mapie? Fo... Fog, coś tam. To to ty. No i tu są takie fajne, takie, takie już wam pokazywałem. No, no fajnie, okej. Okay.
Jak mi wadzi.
Zobacz, dzisiaj jak zawsze mamy na kile, to już mam dwadzieścia pięć kili, bo to już dawniej zaczęliśmy grać ze sobą, więc...
A ja zero.
No, no Dawid, no to no patrz, na samym dole są. Jest. Takie fajne króliczki, a ja tu mam takiego fajnego okularniczka. Dobrze. No, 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 no.
Nareszcie normalnie gram.
Co? No bo ty tam grać, kurde.
Ja cię sunę, no.
Twoja gra to jest nic w porównaniu do mojej.
Jak mi wadzi tu.
Co to jest? To on jest.
Cofa mnie.
Aj, kur.
Jest! Mój kill, teraz tylko szybko po prezencik. Nie wiem, po co są te prezenciki. Ale fajnie się zdobywa. Mm. O ja, o ja, nie, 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 nie. Ja tam nie chcę. Nie za dużo, ale przecież mogę sobie tak strzelić. No nie, no. I demo mamy wziął z tyłu. Odzywasz się?
Barzy.
Barzy. Ladzy! Czy jak to się tam mówi?
Ladzy, barzy.
Barzy, ladzy. Co za różnica? No, no. I gramy dzisiaj, kto będzie miał więcej killi.
Ja chyba wychodzę.
Osoba, która yy, mia, ma mieć killa, to... Znaczy, kto, ta osoba, która wygra, to nie tak, że już będzie miała y, wyzwania jakieś od tego, tylko y, ten będzie, no coś tam będzie musiała zrobić, to co sobie wymyśli, ale jak się gracz nie zgodzi, ten, który wygrał, na przykład ja, ja wygram, a, on się, a ja się na to nie zgodzę, co, że to on, że to on, że to on robi, to po prostu wybiera sobie coś innego i robi.
Jezu. Jest! Jest!
Pokazuję ci zero.
Zabiłem snajpera.
Pokazuję ci zero. <laughs> Dobrze, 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 dobrze.
Ja nic nie robię, a samo mi bije.
Yy, a w ogóle... Ej, ej, ty... Nie, nie, ty nie wyszłeś. O ja, ile ty dedłeś? dwieście siedemdziesiąt siedem. Tylko czterdzieści siedem. No nie, byłem na pierwszym miejscu. I znowu chcę być. Bo pierwsze miejsce dla mnie jest nie wyzwanie, tylko porażka. To ty, to grub. Ja to czuję. Nie. Jak życie wiruje.
Mi samo bije.
No to trzeba się uczyć grać, kochaniutki.
Mi samo bije, myszka mi jakoś.
Co to jest, co to jest? No nie. Ale trochę mu headshotów, headshota dałem. Że za dużo mi nie dał. No to, to tak go dobiję jak... No, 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 no. Lubię ten tryb. A ty, Dawid?
Nie, bo mi samo bije.
No.
Myszka się zacięła.
Wiedziałem. Kurwa. Mogłem szybciej za... za... Skaczemy tam. Ciskamy tu. Gdzie? Chodź tu, pyrko. No, no, no. Teraz każdego będę tak. No, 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 no. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Nie, ja nie gram tym spajem, bo mi sam bije.
No, no to dobrze. Czekaj, coś mi się stało.
Gr, gr, gr. Przestań.
Postęp w osiągnięciu.
Ja nie, chciałem już killa mieć. Niemożliwe! Niemożliwe! Jestem trzeci! Powinien być... Tylko dwa kile bym musiał zasadzić, już będę drugi. Chodźcie tu moje dwa kile. Abym tylko nie spotkał terapyra. Pyrka. Coś tam doniósł do bazy. No i to...
Teraz nie mogę zejść.
No właśnie to nic nie widzę. Jest! Jeden kill. Chcę następnego, ja chcę następnego. Dawaj! Nie. Nawet dawaj dwadzieścia dziewięć kill, ale jestem nadal trzeci. A ja chciałbym być pierwszy. Ale nie żyjesz, tak? Bo widać.
Już nie.
Już nie. Nadal nie żyjesz. Jaka postać zmieniasz?
Pyro, bo ciągle... Co się dzieje z, la z laptopem?
No kurde, nie, nie, nie idź tam do niego, ja go chciałem. Ale mój! No nie. No ale mam speeda. To i tak mi za dużo nie da. O nie, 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 odejdź. Kurwa! No ja się zabiję. No chcę być pierwszy. Ile tam masz killi? No zero. Ej, naprawdę tak słabo ciśniesz. Dawid.
Sama, samemu za chwilę zginę.
Jakby ktoś chciał ze mną pograć, ze mną i Olafem, i z Dawidem, i z, może jeszcze z kimś tam, to proszę śmiało wchodzić do mojego Steama, dodać mnie do znajomych, ze mną pogadać. Pewnie będziecie mieli w opisie moją nazwę.
Wyrzuciło mnie z serwera.
Pizda, to wchodzisz na ten ten sam.
A jaki to był serwer?
Skąd mam wiedzieć?
Ile jest graczy?
Już ci mówię. Czekaj, bo coś u mnie jest dwunastu, dwudziestu trzech.
I to jest na jakiś... Zaczyna się na fy. dwudziestu trzech graczy i na fy. Masz?
Nie.
No to słabo. Jest kill. No trzydzieści trzy kill, ale to dla mnie i tak za mało. A w ogóle...
Ja nie nagrywam.
Ojej, na przykład plecak. Ej, no co jest? O. Utrzymywać to desk. Nie. No to może na tym miejscu się pożegnamy. Pa!